Uzdrowicielka, czyli on na tym wózku więcej nie będzie jeździć. No niech pan spojrzy, to jest niesamowite. Ja nie wiem, ja po prostu czuję ten przepływ. Muszę dotknąć.
Czyli jeżeli wstanie z wózka Kamil, to jest szansa do powrotu znajomości, tak?
Mhm. Ale czy to jest wózek widłowy? Jaki on jest?
Nie, to jest wózek dwukołowy, bolid taki.
Bolid to jest. No to jest niesamowite. To spójrz.
Wyścigowy bolid mamonowy.
Aż się w kuli zagotowało. Tak wszystkie?
Dobrze, spójrzmy na ostatnią kartę. Dziesiątka spirali. Ja widzę, że pan po prostu walczy o tą znajomość, ale...
Mhm.
Ale nie, ja nie widzę tego, ponieważ
Walczę jak mogę, ale Kamil zablokował mnie, e, na wiadomości prywatne nie odpowiada.
Kamil, Kamil się...
No nie ma z nim kontaktu, po prostu się obraził na mnie, tak?
Tak, ja rozumiem. A ja teraz połączę się z tutaj wróżką Julią, bo ja powiem, że ja, ja czuję tutaj, że on zrobiłby to ponownie, że on znowu by się rozjebał na tej policji. Nie może pan.
Znowu by się rozjebał?
Tak, czuję to.
A to skurwysyn.
Skurwysyn. Mhm. Nie, nie może pan. Nie.